Cześć, hejo i dzień dobry. Z tej strony K H T Meteor. Dzisiaj nagrywam film pod tytułem Dam Dara Dam. I oczywiście człowiek mi musiał stanąć przed kamerą, bo jakże inaczej. Kocham ludzi w S S O. E, rzeczy, którzy, które, ro, których nie robią prawie żadni gracze, a ja to robię. Więc dobra. Heh. Zaczynamy od pierwszej rzeczy. Mm, Jakby pierwsza rzecz jest porąbana trochę, ponieważ od któregoś dnia wzięłam sobie startowca i się w nim na nowo zakochałam i teraz jeżdżę bez przerwy na startowcach i cały czas chcę na nich jeździć i podobają mi się i normalnie mi to przeszło teraz przez gardło. Podobają mi się startowce. Tak, startowce. Tak, startowce i są dlatego pewne powody. To jest koń, y, do którego jakby mam niezły sentyment też, bo jakby na nich się robi te wszystkie pierwsze zadania, y, ratuje się na nim Annę z Pandory, czego jeszcze ja nie robiłam, ale kogo to interesuje? I ogólnie S S O ostatnio pozwala nosić takie czapraki skokowe, ujeżdżeniowe, w ogóle inny sprzęt, taki totalnie uuu. Tylko no czasami się trochę wtapia w konia, więc bez sensu, ale nie chodzi mi o to o głowę, tylko przed sekundką się, się czaprak wbił w konia, ale dobra. X D. Nie nadaje się na dzień bez słowa X D. Więc dobra. E, kolejna rzecz, której nie robi każdy gracz, to uwaga. Kolejna rzecz, której, które robią większość graczy, a nie robię ich ja. Większość rzeczy, ku-, większość osób kupuje psy w S S O, a ja nie mam żadnego psa. I jestem w realu bardzo wielką psiarą, mam psa swojego, nienawidzę kotów. Ta, a s-, mówi za, sie-, za siebie sama moja szafa, ok? Jedziemy i zaraz wam ją pokażę. A szafa prezentuje się tak. To jest mój jedyny pies. A uwaga, dam dara dam, koty, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kotów. I to jest prawie naj-, jedno z, jeden rodzaj zwierząt, których mam akurat najwięcej. I mam też bardzo dużo balonów, jak widać. Jednego królika, dwa lisy, jedną sowę jakąś, dwa takie pluszaki, trochę takie... Trzy kwiaty po pierwsze. Są zawsze... Ja mam trzy kwiaty, bo mam dwie pary róż i no.
I dobra, jakąś wiewiórkę, która mnie działa na nerwy, ale była też za darmo zresztą. I ja bym tego psa w ogóle nie odbierała, ale był do zestawu Royal Astor, czy jak to tam się zwie. I był też za darmo, no nie, więc za darmo to każdy bierze. Za darmo to uczciwa cena. A kolejna rzecz to ogólnie jest, to ogólnie jest bardzo podejrzana rzecz, bo jak mi się nudzi, to robię to. To robię to, jeżdżę sobie, po prostu sobie jeżdżę w kółko, na koniu, tak zwyczajnie. I jak mi się nudzi, to można mnie czasami spotkać galopującą sobie tak o, albo czasami robię coś takiego, że zwyczajnie sobie włączam ten, e, to coś, no nie? I po prostu ten, jak mam to tak włączone, jakby ja robię tak i naciskam, że, e, no, że kurde, klik, klik. O, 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 o. Chwila, pięć sekund, spróbuję w to kliknąć. Boże, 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 Boże. Zaszczelę się, ale słuchajcie, czasami ja tak robię, na przykład jak mi się nudzi mega na mistrzostwach, yy, ten, to ja robię tak, że sobie kliknę to, zaczynam się kręcić, zaczynam się kręcić i robię po prostu tak i się tak kręcę przez całe mistrzostwa, albo nie wiem, jak są na przykład mistrzostwa, załóżmy w stajni Jorvik, to ja tak biegam dookoła i no i ja jestem chora jakaś. Robią to czasami inni gracze, ale <laughs> żeby tak się klinować na tym, tym, na gadaniu, bo to jest chore i ja to robię. Ja to robię i to jest dziwne. Ale dobra. Następna rzecz i ogólnie uprzedzam, że tych rzeczy będzie z sześć. Jeżeli po prostu to będzie coś takiego paranormalnego, co należy się słowo X D, no to po prostu ja zostawiam zadanie, nie wchodzę do S S O przez tyle, aż zaproszę jakąś osobę do siebie do domu i takie, gramy w S S O? Chodź, weź, pomożesz mi z zadaniem. No, a te zadania prawie nigdy nie są straszne. I to jest meteorek tak zwany. Następna rzecz to ogólnie porąbana rzecz, ponieważ zmieniam koniom przynajmniej fryzury z trzy razy w tygodniu. No, bo na przykład ostatnio zrobiłam coś dziwnego mojemu Fiordowi na live'ie, ponieważ jak Fiord miał e, stojącą grzywę, czyli taką mniej więcej, no to ja mu zrobiłam taką, nie? I raz zmieniłam, później zmieniłam na Irokeza, no i te, później jeszcze zmieniłam na innego Irokeza, więc zarąbiście, powiem wam tak, więc ja bardzo często zmieniam grzywy koniom i to jest dziwna rzecz, moim zdaniem, i może parę osób tak robić, ale no, ja tak robię prawie zawsze.
Kolejna rzecz, to teraz się wystraszyłam, bo mam pokój przy balkonie, no nie? I mama wywiesiła kurtkę w taki dziwny sposób. Mogę wam to pokazać nawet. Patrzcie. Moja mama wywiesiła kurtkę w taki sposób i się bałam. Myślałam, że kogoś powiesiła dosłownie. Miałam zawał, ok? Więc no. Kolejna rzecz, uwaga, nie wiem, czy to jest czwarta, czy piąta, czy może szósta już, patrzcie. Kolejna rzecz zwie się tak. Ja, jak również mi się nudzi, to sobie, to się bawię tak, nieważne, że się boję tutaj wjeżdżać. Wjeżdżam sobie tak, dam, daradam, ło, i sobie skaczę tak po podwózce. Nie, i nieważne, czy S S O by mi może za coś dała, dało bana. Ja po prostu sobie tak skaczę po podwózce. I to jest takie skoki po podwózce, że ja się pięć sekund później znajduję tam. I jakby to jest dziwna rzecz, bo tak nie robi w ogóle większość graczy, bo większość graczy tak nie umie. Ale dobra, teraz wam tego demonstrować nie będę. Albo dobra, będę, więc czekajcie. Jednak mi to zademonstrowanie nie wyszło, a trochę się spieszę z nagrywaniem tego filmu, więc jakby ja sobie wskakuję na podwózkę. A czasami nawet, jak mi się również nudzi, to wskakuję w różne miejsca i naprawdę i nieraz wlecę w teksturę i nie umiem wyjść. Tak, to też jest porąbane. Na przykład załóżmy wlecę tak, cium, no i prawie wleciałam teraz w teksturę jakąś. Nie wiem jaką, byle jaką, Boże. Ale dobra. Cium. I tak sobie czasami po budynkach skaczę i czasami jest tak, że ja sobie skoczę, wlecę w ziemię. Boże, teraz mi drzwi się otwarły nagle. Kto to? Halo? No dobra, no moment, no nagrać odcinka już nie można. Dwóch. <laughs> Ale dobra. Czasami nawet jak y, też mi się nudzi i chcę sobie coś porobić, no nie? To sobie po prostu właśnie w te tekstury wskakuję i tam siedzę paręnaście minut, aż w końcu mam takie, Boże, nie chce mi się już, wyłaź stąd, meteorek, ogarnij się, puk, puk, halo, dzień dobry. Więc no masz szczęście, tata, że ja zapauzowałam i ci nie było słychać, ale dobra. Kolejna dziwna rzecz też to, że meteorkowy film trwa bardzo krótko i dzisiaj trzeba już kończyć, bo meteorek nie ma miniaturki, więc miniaturka będzie słodziutka i będzie bardzo cute, więc cześć!